Cześć, tu Inwestor na etacie. W związku z nieuchronnie zbliżającym się początkiem roku szkolnego postanowiłem sporządzić wykaz lektur zarówno dla osób, które zaczynają swoją przygodę inwestycyjną, ale również dla tych z Was, którzy być może już mają wiele lat doświadczenia w inwestowaniu. Jednak uważam, że zdobywanie wiedzy lub jak ja to nazywam odświeżanie, czyli przypominanie sobie podstaw co jakiś czas, jest kluczem do zrozumienia pewnych ogólnych zależności, którymi rządzą się rynki finansowe na całym świecie, a schemat funkcjonowania tych mechanizmów jest dość podobny i warto się z tym zaznajomić bez względu na staż inwestycyjny. Chociaż zapewne wielu doświadczonych inwestorów, dzięki temu, że funkcjonują na rynkach od dłuższego czasu, chcąc nie chcąc zapoznają się z tematyką finansowo-inwestycyjną, przeglądają raporty i z biegiem czasu ta wiedza jest na bardzo wysokim poziomie. Przedstawię Wam mój osobisty wykaz książek, które moim zdaniem pozwolą Wam w krótkim czasie zdobyć wiedzę od podstaw, której poznanie mogłoby zająć kilka lat. Oczywiście ja uważam siebie za praktyka i wyznaję zasadę, że jeśli chcesz być w czymś lepszy, rozwijać się, to po prostu zacznij to robić zamiast się czaić. Błędów i tak nie da się uniknąć, nawet po przeczytaniu kilkudziesięciu książek popełnianie błędów będzie nieuniknione. Istotne jest, aby z tych błędów wyciągać lekcje dla siebie i tych samych błędów już starać się nie popełniać. Mimo wszystko uważam, że zdobycie pewnych podstaw teoretycznych jest kluczowe. Zanim kupicie swoje pierwsze akcje w XTB, które jest partnerem tego kanału i oferuje 0 zł prowizji do obrotu miesięcznego 100 tysięcy euro, dodatkowo XTB cały czas ulepsza swoją ofertę, zarówno pod kątem zapewnienia bezpieczeństwa dla swoich klientów poprzez dodanie w ostatnim czasie podwójnej weryfikacji, jak i udoskonaleniu swojej oferty. Ja z niecierpliwością oczekuję na indywidualne konta emerytalne IKE, które ma pojawić się już w tym roku i zapewne będę się z Wami moimi działaniami związanymi z prowadzeniem portfela IKE dzielił od początku. Dlatego zachęcam do zostawienia subskrypcji i dzwoneczka, abyście na bieżąco otrzymywali informacje o najnowszych materiałach. Zauważyłem u nas w Polsce pewną dziwną zależność, a mianowicie w kwestii nabywania wielu podstawowych urządzeń typu pralka, zmywarka, zegarek. Zanim podejmiemy zakup danego przedmiotu o wartości kilku tysięcy złotych, przez wiele tygodni sprawdzamy, który z danych przedmiotów jest najlepszy w swojej klasie, czytamy opinie w internecie, wypytujemy znajomych i w ciągu miesiąca jesteśmy w stanie przyswoić wiedzę pozwalającą nam ostatecznie nie dać się nabrać na słaby produkt lub częściej jest to motywowane chęcią wydania rozsądnej kwoty pieniędzy i zachowania balansu cena-jakość, żeby przypadkiem nie przepłacić kilkaset złotych, ewentualnie kilka tysięcy.
Jednak w przypadku inwestowania na giełdzie ta zależność jest dosłownie przeciwstawna. Bardzo często spotykałem się z przypadkami, kiedy ktoś inwestuje na giełdzie kilkadziesiąt lub nawet kilkaset tysięcy złotych, dosłownie oszczędności swojego życia i nie rozumie podstawowych pojęć związanych z inwestowaniem. Dlaczego tak jest? Dlaczego takie osoby chcą bić indeksy, zarabiać pieniądze na giełdzie, a nie są skłonne zainwestować kilkaset złotych na kilka książek i poświęcić kilkadziesiąt godzin na solidne przeczytanie ich? Być może przyczyna leży właśnie po stronie braku czasu na czytanie, tym bardziej, że w dzisiejszych czasach mamy wszystko na gotowe, są filmy na YouTube streszczające te książki z fajnymi obrazkami, żeby łatwiej było zrozumieć i utrzymać uwagę. Niestety jest to droga na skróty, a obejrzenie 10-20 minutowego filmu ze streszczeniem danej książki nie może być traktowane jako przeczytanie jej. Oczywiście ja sam wiele razy oglądałem tego rodzaju filmy, ale traktuję to raczej jako bardzo powierzchowną analizę danej lektury i przemyślenie, czy taką książkę chcę po prostu przeczytać. Dlatego zwracam się do Was z apelem, czytajcie książki, najlepiej papierowe, z papierem pochodzącym z zakładów Arctic Paper. Edukujcie się. Nawet jeśli przeczytanie jednej książki zajmie Wam pół roku, to i tak jesteście mądrzejsi o te kilkaset stron. Nawet jeśli zapamiętacie tylko jeden rozdział, to może się okazać, że właśnie ten fragment książki odpowie na Wasze zwątpienia, rozwieje Wasze wątpliwości i pomoże podjąć decyzje inwestycyjne, które w długim terminie mogą być warte dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy złotych. Dlatego ten odcinek nie będzie recenzją lub streszczeniem 5 książek, to nie jest też ranking najlepszych książek. Starałem się dobrać te materiały w ten sposób, aby każda z nich dotyczyła trochę innego zakresu wiedzy, od podstaw ekonomii do prowadzenia portfela inwestycyjnego, opisane w sposób naprawdę przystępny. Książki będą ułożone w kolejności, w jakiej moim subiektywnym zdaniem zacząłbym zdobywanie wiedzy. Czyli w skrócie, przeczytanie pierwszej książki może okazać się pomocne w łatwiejszym zrozumieniu drugiej i tak dalej. Przejdźmy do konkretów. Pierwsza książka, którą serdecznie polecam, to Ekonomia dla normalnych ludzi autorstwa Jeana Callahana. Napisana jest w bardzo prosty sposób, powodując, że idealnie nadaje się na wprowadzenie do ekonomii. Nie trzeba być magistrem ekonomii, aby zrozumieć podstawowe pojęcia przekazywane w tej książce. Wiele rozdziałów jest wręcz przedstawione w łopatologiczny sposób, na przykładach z codziennego życia, co powoduje, że moim zdaniem to idealny materiał na pierwszą lekturę do zrozumienia podstawowych schematów ekonomicznych. Autorem tej książki jest uczeń Murraya Rothbarda, Gene Callahan, Czyli ekonomista, przedstawiciel szkoły austriackiej, a kim był Murray Rothbard, przedstawię w dalszej części filmu. Lektura ta omawia teorię wartości, czyli w jaki sposób kształtują się wartości danych dóbr i usług oraz jaką rolę odgrywa pieniądz w gospodarce i jakie możliwości kształtują poszczególne działania rynkowe w gospodarce. W bardzo prosty sposób jest przedstawione pojęcie kształtowania cen, co może pomóc Wam wpłynąć na analizowanie poszczególnych biznesów i ich raportów finansowych. Jak każdy przedstawiciel szkoły austriackiej, Callahan krytykuje rolę aparatu państwowego, który poprzez nadmierny interwencjonizm blokuje działania wolnorynkowe. Istotną częścią tej książki jest obrazowanie teorii cyklów koniunkturalnych, tego w jaki sposób stopy procentowe i ekspansja kredytowa wpływają na rynki, co w moim przekonaniu może okazać się niezwykle pomocne w dobieraniu odpowiednich aktywów inwestycyjnych w zależności od tego, w jakim punkcie cyklu się aktualnie znajdujemy. Drugi podręcznik, jako kolejny krok do zrozumienia podstaw ekonomii, autorstwa Murraya Rothbarda, czyli jednego z najbardziej kontrowersyjnych ekonomistów XX wieku. Jednak jego działania ukształtowały całe pokolenie ekonomistów z nurtu szkoły austriackiej, której głównymi założeniami jest wspieranie gospodarki wolnorynkowej i potępianie centralnie sterowanej. O ile z wieloma z jego poglądów politycznych można dyskutować lub się nie zgadzać, to nie można zaprzeczyć, że był on postacią nietuzinkową, posiadał ogromną wiedzę, był zarówno ekonomistą, matematykiem, historykiem, napisał ogromną ilość publikacji i tak naprawdę ten odcinek mógłby składać się tylko i wyłącznie książek jego autorstwa. Jednak chcę trzymać się reguły jeden autor, jedna książka i każda dotycząca innego zakresu. Z drobnym odstępstwem w tym właśnie przypadku, bo w tym miejscu nie mogłem się zdecydować, którą z tych książek wybrać, dlatego sugeruję dwie książki, które dotyczą podobnej tematyki. Moim zdaniem różnią się jednak poziomem trudności. Łatwiejsza z tych książek to Złoto, banki, ludzie, krótka historia pieniądza. Natomiast odrobinę trudniejsza to Tajniki bankowości. Pierwsza z nich opisuje ewolucję pieniądza w historii od wymian barterowych do złożonego systemu pieniądza opartego o złoto, które jest w książce przedstawiane jako preferowany środek płatniczy, w zasadzie odporny na działania inflacyjne. Standardowo, jak to w przypadku przedstawiciela szkoły austriackiej, zawarta jest krytyka banków centralnych jako instytucji manipulujących podażą pieniądza bez pokrycia oraz w jaki sposób wpływa to na gospodarkę. Drugie dzieło tego autora, Tajniki bankowości, zawiera już bardziej szczegółową analizę systemu bankowego, szczególnie bankowości centralnej. Ten podręcznik pozwoli zrozumieć wiele podstawowych pojęć, jak chociażby rezerwa cząstkowa oraz procesy ekspansji kredytowej prowadzonej przez banki. Jak już wspomniałem, te książki są do siebie tematycznie bardzo zbliżone. Druga propozycja Jest bardziej specjalistyczna i złożona, ale nadal napisana w bardzo przystępny sposób. Uważam, że obie te lektury pomogą zrozumieć Wam, w jaki sposób działają pieniądze i jakimi mechanizmami się one rządzą, co mam nadzieję skłoni Was do odpowiednich refleksji i podjęcia działań inwestycyjnych. Trzecia, w zasadzie czwarta propozycja, już bardziej dotycząca tematyki inwestycyjnej, napisana przez wybitnego ekonomistę, profesora z niebagatelnym dorobkiem naukowym, przede wszystkim, co jest wśród naukowców rzadkością, posiadającego bogate doświadczenie w przemyśle, chociażby jako analityk w firmach IBM czy Hutchison Technology, nazywany Warrenem Buffettem młodego pokolenia. Ostatni w dzisiejszym zestawieniu przedstawiciel austriackiej szkoły ekonomii Mark Skousen, a tytuł dzieła to Inwestowanie w jednej lekcji. Książka ta w prosty sposób przedstawia zasady, jakimi kieruje się autor w inwestowaniu i podaje argumenty uzasadniające wybór jego ścieżki. Autor podkreśla istotną rolę zarządzania ryzykiem w inwestowaniu, a raczej jego minimalizację poprzez odpowiednią dywersyfikację portfela oraz dobór aktywów inwestycyjnych adekwatnych do naszej tolerancji ryzyka. Przedstawiona jest metoda analizy spółek poprzez fundamentalną ocenę wartości firmy oraz perspektywy dalszego rozwoju. W lekturze określone są praktyczne wskazówki i przykłady, w jaki sposób budować portfel inwestycyjny, aby w długim terminie osiągać zadowalające rezultaty. Napisana w sposób bardzo lekki, z nutką inteligentnego humoru, w taki sposób, że ma się wrażenie otrzymywania dobrych rad od bogatego wujka z Ameryki, który dosłownie mówi nam, co mamy zrobić, żeby być chociaż w 1/10 tak bogatymi jak on. Następna w kolejności lektura to Creme de la Creme, przez wielu uznawana jako Biblia inwestowania. W tym przypadku nie będę oryginalny, ale pominięcie tej książki w zestawieniu byłoby ignorancją i jest to oczywiście Inteligentny Inwestor autorstwa Benjamina Grahama. Jeśli ktoś jeszcze nie zna pana Grahama, to był on wykładowcą Warrena Buffetta i miał ogromny wpływ na kształtowanie strategii inwestycyjnej jednego z najwybitniejszych, o ile nie najwybitniejszego inwestora w historii. Sam Warren Buffett określił ten podręcznik jako najlepszą książkę o inwestowaniu, jaka została napisana, i nie ukrywam, że dosłownie każdy powinien ją przeczytać. Ja przeczytałem ją 2 razy i zamierzam wracać do niej co jakiś czas, aby przypominać sobie główne wartości, jakimi kierują się najlepsi inwestorzy i żeby cały czas utrwalać sobie zasady, jakimi kierowałem się przy doborze mojej własnej strategii, która w dużej mierze opiera się na zasadach profesora Grahama. Nie ukrywam, że czytając tę książkę drugi raz, miałem już odrobinę praktyki za sobą i docierało do mnie, że błędy, które popełniałem, związane były właśnie z nieprzestrzeganiem zasad tej książki, za co boleśnie zapłaciłem. To, co jest niesamowite w tej książce, to że została ona wydana po raz pierwszy w roku 1949, A zasady, które opisuję, są aktualne również dziś. Dla mnie osobiście to jest podręcznik inwestowania opisujący w bardzo dokładny sposób, jak należy dokonywać analizy spółek, jak odróżniać wartościowe spółki od tych inwestycji, które mogą zakończyć się dla nas stratami. Graham podkreśla rolę psychologii w inwestowaniu i umiejętności kontroli emocji, takich jak chciwość i strach, ale również w logiczny sposób tłumaczy sposoby zarządzania portfelem inwestycyjnym. Miała ona ogromny wpływ na całe pokolenia inwestorów i wydaje się, że będzie miała na kolejne, bo lekcje z niej wyciągane są po prostu skuteczne. Ostatnia propozycja na dziś to dla mnie tak zwana wisienka na torcie. Wydaje mi się, że jest to moja ulubiona książka o inwestowaniu, którą również przeczytałem dwa razy i jest to Pokonać giełdę Petera Lyncha, który jest jednym z najskuteczniejszych inwestorów. Zarządzał on funduszem Fidelity Magellan w latach 1977-1990 i osiągał średnią roczną stopę zwrotu na poziomie 29,2%. W ciągu tych 13 lat środki, którymi zarządzał w ramach funduszu Magellan, wzrosły od 18 milionów do 14 miliardów dolarów. Oczywiście bardzo duża zasługa w tym nowych wpłat klientów marzących o pomnażaniu swoich środków przez słynnego inwestora. Z tego co wiem, książka ta jest w Polsce bardzo trudno dostępna, jednak jeśli będziecie mieli okazję ją nabyć, to serdecznie Wam polecam, bo naprawdę warto. Zanim ją przeczytacie, polecam posłuchać kilku wywiadów Petera Lyncha, aby jego spokojny głos towarzyszył Wam przy czytaniu jego bestsellera. Książka ma formę pamiętnika inwestora, zarówno z intensywnego czasu zarządzania funduszem, jak i jego emerytury, kiedy prowadził inwestycje na dużo mniejszą skalę, ale równie efektywnie. Zasady przedstawiane przez Lyncha są powielane przez wielu inwestorów, autorów książek, youtuberów, a główne z nich to inwestuj to, co znasz. Podkreślanie roli prawidłowego zrozumienia biznesu, zanim podejmie się działania inwestycyjne. Peter Lynch przedstawia swoje podejście i wiedzę, co chwilę wplatając anegdoty z życia osobistego, dzięki czemu książka licząca 350 stron jest do przyswojenia szybciej niż Janko Muzykant. Nie ukrywam, że trochę do Petera Lyncha mam pretensje, bo przez niego kilka razy zrobiłem z siebie głupka, dzwoniąc do działów relacji inwestorskich pewnych spółek z GPW, ale koniec końców liczy się odrobiona lekcja i dzięki temu mogłem lepiej poznać poszczególne biznesy. Podzielcie się, co sądzicie o książkach, które przedstawiłem. Pamiętajcie, żeby starać się wyciągać z tych książek najważniejsze wartości i dostosowywać do swojej strategii, bo prezentują one czasami rozbieżne podejścia do pewnych kwestii, jednak ich esencja jest niemal identyczna. Nie przestawajcie się edukować, bo moim zdaniem to klucz do rozwijania siebie jako inwestorów i ostatecznie osiągania coraz lepszych rezultatów na giełdzie. Napiszcie, jakie książki Wy polecacie do przeczytania i jakie w głównej mierze ukształtowały Wasze podejście inwestycyjne. Trzymajcie się, do następnego, cześć.